Witam, Zenon Nowak dla iSwinoujście. Rozmawiam z panem ministrem Jerzym Szmitem. Panie ministrze, na początku chciałbym pogratulować panu za doprowadzenie negocjacji z Rosją i pomyślnego finału w sprawie wjazdu polskich ciężarówek. Natomiast odniosę się od razu do obietnicy, jaką złożyła pani premier Szydło w czasie kampanii wyborczej, że mieszkańcy Świnoujścia wreszcie dostaną stałe połączenie między dwoma wyspami, to jest Uznam i Wyspą Wolin. I mamy pierwsze pytanie. Co według pana jest ważniejsze? Tańsze i szybsze do zrealizowania? Tunel czy most?
Może zacznę od tej sprawy rosyjskiej, o której zaczął pan redaktor. Otóż te rozmowy jeszcze się toczą, to one się nie zakończyły. Rzeczywiście zawarliśmy porozumienie, które będzie działało tak naprawdę do 15 kwietnia, ale jeszcze wcześniej musimy ze stroną rosyjską usiąść do stołu i ustalić ostateczne warunki, na jakich transport będzie się odbywał na obszarze Federacji Rosyjskiej przez polskich i nie tylko polskich przewoźników. To takie małe sprostowanie. Natomiast co do Świnoujścia, tunelu czy mostu, bo są te dwie koncepcje, one funkcjonują w przestrzeni publicznej, to nie, jedno jest pewne. Jest wola rządu, jest wola pani premier, ale też i wcześniej wyrażana wielokrotnie przez pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, że Świnoujście musi być połączone w sposób taki, który nie będzie utrudniał komunikacji między dwoma częściami miasta, ponieważ jest to taki strategiczny punkt dla Polski, bo zaraz jest granica z Niemcami i to miasto, port z całym gospodarczym swoim znaczeniem, teraz z gazoportem, który jest oddawany właśnie do użytku i jest tym elementem, który będzie dla Polski też bardzo ważny, dla całej Polski, nie tylko nawet dla zachodniego Pomorza, ale nawet więcej można powiedzieć też i dla części Niemiec. To musimy o to zadbać. Natomiast pytanie zawsze jest takie, w jaki sposób. No te dwie koncepcje, czyli koncepcja tunelu i koncepcja mostu, no zawsze jest dyskusyjna. A w tej chwili spotkałem się z władzami, z panią wiceprezydent Świnoujścia. Dwukrotnie dyskutowaliśmy tutaj w obecności przedstawiciela dyrektora generalnego Generalnej Dyrekcji. No i była omawiana w tym momencie koncepcja tunelu.
Ona jest rzeczywiście, rzeczywiście droga i rzeczywiście zawsze są jakieś wątpliwości. Ja myślę, że też trzeba będzie wziąć pod uwagę tą koncepcję mostu, na ile one są konkurencyjne i te sprawy trzeba bardzo głęboko rozważyć, bo jest absolutnie decyzja o tym, żeby Świnoujście połączyć. Natomiast no, czy to będzie nad wodą, czy pod wodą, to jest sprawa, która teraz będziemy rozstrzygali.
No natomiast budowa samego tunelu to jest o wiele droższa niż budowa mostu. I według moich rozeznań nie mamy w Polsce specjalistów, którzy by byli w stanie wybudować. A w związku z prowadzoną polityką rządu pani Beaty Szydło, myślę, że koncepcja raczej by była taka, żeby we wszystkich ważnych inwestycjach brały udział polskie firmy.
O tak, oczywiście. Taki jest jeden z priorytetów rządu, aby maksymalnie polskie firmy uczestniczyły w zamówieniach publicznych, w wykorzystaniu publicznych pieniędzy, ale też i pieniędzy, które Polska ma do dyspozycji z Unii Europejskiej. Także to też trzeba brać pod uwagę. Rzeczywiście jest tak, że no, w Polsce jest budowanych teraz chyba kilkaset mostów w związku z pracami drogowymi, większych czy mniejszych, i mamy szereg firm, które przeprawy mostowe budują. Kolejny wielki most szykuje się w Warszawie, więc tutaj te doświadczenia wśród polskiej branży budowlanej, czy branży funkcjonującej w Polsce, tak, korzystającej, są. Natomiast oczywiście, jeżeli chodzi o tunele, to te doświadczenia są znacznie mniejsze. Jest kilka miejsc, w których będziemy musieli tunele budować. I tutaj rzeczywiście też argument też trzeba brać pod uwagę, że w tym budownictwie tunelowym oprócz samej wiedzy, no też jeszcze potrzebny jest sprzęt, potrzebne są doświadczone kadry, potrzebne są urządzenia, które zapewnią, że budowany tunel będzie tunelem bezpiecznym, że będzie tunelem, który będzie zapewniał komunikację, że będzie technicznie odpowiadał wszystkim normom i nie będziemy mieli z tym tunelem problemów takich chociażby jak występowały z tunelem metra w Warszawie przy budowie drugiej nitki, gdzie no przez kilka miesięcy było wstrzymanie terminu oddania tej inwestycji i ze wszystkimi tego złymi konsekwencjami.
Ale panie ministrze, tu jest takie pytanie. 35-tysięczne miasto i ekonomiczny sens budowy tunelu.
Tunel będzie używany tylko przez samochody osobowe i ciężarowe, natomiast mieszkańcy dalej będą musieli się przemieszczać promami, czyli ruch rowerowy i oczywiście ruch pieszy.
No, to też trzeba brać pod uwagę w tych naszych rozważaniach i decyzja jeszcze nie zapadła co do tego, w jakiej formie będzie to połączenie się dokona, a więc sprawa jest nadal otwarta. Do tej pory pani wiceprezydent przedstawiła koncepcję tunelu, no ale to jeszcze nie oznacza, że sprawa będzie w tym kierunku przesądzona.
Natomiast jeśli chodzi o most, to każde miasto, jeżeli ma wybudowany most, który jest godny zobaczenia, jest taką wizytówką, więc ja myślę, że dla kurortu, jakim jest Świnoujście, most by wpisał się też w krajobraz tego kurortu.
No mosty, a szczególnie duże mosty, które łączą brzegi odległe od siebie, to jest zawsze efektowną budowlą i oczywiście charakterystyczną, to jest niewątpliwie. No jest wiele, wiele mostów w miastach, no jest obrasta legendą potem, bo coś się na tych mostach dzieje, tak, bo są związane z jakimiś wydarzeniami. To ma też znaczenie, oprócz tej technicznej strony. I no, mostami ludzie na co dzień żyją, tak, bo jakby one funkcjonują jako bardzo ważny element miasta i rzeczywiście to jest przewaga mostu nad tunelem, który jest schowany i który nie tworzy tego nastroju miasta i jego krajobrazu. Ale to też, co Pan wspomniał, rzeczywiście to jest ruch pieszy, jest też bardzo ważny, ruch rowerowy też jest bardzo ważny, no szczególnie w Świnoujściu, w którym przyjeżdżają turyści, dziesiątki turystów, którzy odwiedzają, dziesiątki tysięcy oczywiście, a być może i setki, jak się policzy w ogóle cały sezon, w którym odwiedzają ludzie i też część z nich chętnie jeździ na rowerach i to też trzeba po prostu uwzględniać.
Oczywiście i chciałbym zauważyć, że praktycznie sama wyspa Uznam to jest jeden wielki kurort. Natomiast po drugiej stronie mamy Międzyzdroje i dalej aż do Kołobrzegu. Też by nakręciło jakoś wybudowanie mostu lub tunelu, mówimy o stałej przeprawie, nakręciłoby dalej rozwój turystyki, co jest chyba też bardzo ważne.
Jest kilka takich projektów, które infrastruktury komunikacyjnej, które dla naszego rządu są takim symbolem, czy takim priorytetem bardzo ważnym. To jest właśnie rozwiązanie problemu Świnoujścia, ale to też jest przekop Mierzei Wiślanej i kanał wodny przez Mierzeję Wiślaną. No, mógłbym jeszcze kilka tego typu obejście Węgierskiej Górki, tak, to rozwiązanie problemu Śląska komunikacyjnego na styku Polski i Słowacji. No to są ważne rzeczy, które musimy realizować. To są rzeczy, które były odkładane. To też warto zauważyć, bardzo odkładane przez naszych poprzedników, którzy nie chcieli w te inwestycje się angażować, woleli takie, w te się angażować, w których wydawało się, że są łatwiejsze i bardziej efektowne, ale my patrzymy na Polskę jako na całość, a nie tylko jako to połączenie między wielkimi miastami i które ma zapewnić tej bogatszej części społeczeństwa wygodniejsze życie, tylko chcemy patrzeć na całe społeczeństwo, na tych również, którzy nie tylko pędzą drogimi samochodami, ale też chociażby, tak jak pan redaktor powiedział, jeżdżą rowerami, czy po prostu idą pieszo, żeby załatwiać swoje sprawy.
No i musimy też liczyć pieniądze, więc na tyle, co ja się orientowałem, to eksploatacja jednak mostu jest 10 razy tańsza od tunelu.
No, tunel ma jako bardzo trudny techniczny obiekt, który idzie pod rzeką, który jest no, zanurzony i który musi w związku z tym być odpowiednio zabezpieczony przed przesiąkaniem, przed wkraczaniem wody, przed naciskiem, jaki jest związany z ciśnieniem, jaki na niego jest wywierany. No, musi spełniać odpowiednie warunki, które zresztą są opisane technicznie, one nie są jakby tajemnicą, niemniej jednak rzeczywiście to jest tak. Natomiast w przypadku mostu, gdzie te warunki techniczne są inne, bo nie jest on odkryty, jest na powietrzu, nie musi działać, nie musi wytrzymywać takich naprężeń, jakie tunele muszą wytrzymywać, no to rzeczywiście technicznie jest to łatwiejsze i podkreślam, no w Polsce buduje się teraz chyba kilkaset mostów, większych, mniejszych i te doświadczenia firm, które jako specjaliści od budowy mostów mamy w Polsce naprawdę bardzo dużo i rzeczywiście z tym nie będzie w Polsce problemu.
Ja jeszcze tak się cofnę do historii, ponieważ wyczytałem, że w latach 60. w Świnoujściu Japończycy chcieli wybudować nam już most wtedy za polski węgiel, natomiast nie było zgody ze względów ideologicznych, no ale to były inne czasy oczywiście.
No, myślę, że dzisiaj byśmy chętnie z Japonią taki deal zrobili, szczególnie biorąc pod uwagę sytuację naszego górnictwa, żebyśmy się mogli rozliczyć w jakichś godnych cenach z węglem z Japonią. I ja byłbym absolutnie za tym, żebyśmy w ten sposób opłacili tą inwestycję, no ale mam wrażenie, że na dzisiaj, no szczególnie przy tych cenach węgla, to nie wiem, czy, znaczy pewnie Japończycy być może byliby zainteresowani i może by na tę ofertę by odpowiedzieli przy tych obecnych cenach węgla, ale myślę, że to na dzisiaj trudno to rozważać, aczkolwiek nigdy nie można wykluczać, bo w każdej chwili taka oferta może przyjdzie.
Także miejmy nadzieję, że w niedługim czasie rozpoczną się prace nad połączeniem stałym między wyspami Wolin i Uzna.
No to jest zadanie, które musimy wykonać, które musimy się podjąć. Mamy tą naszą kadencję i my musimy w ciągu tej kadencji zrobić taki wyraźny, oczywisty i też wymierny krok w stronę budowy tej przeprawy. Już pomijam teraz to rozstrzygnięcie, czy będzie to most, czy będzie to tunel, ale oczywiście jest to twardo powiedziane, że tą inwestycję, to zadanie, to komunikowanie Polski, tego kawałka Polski, północno-zachodniej Polski musimy wykonać.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.